Ogrzewanie jest włączone, teraz będzie ciepło w pracy. Witam cię, cześć. Dzisiaj nowy, kolejny piękny dzień, który spędzam z kim? Razem z Marcelkiem. Marcel jeszcze nie chodzi, to już drugi tydzień, kiedy nie jedzie do szkoły. Jedziemy zaraz do lekarza, do lekarza. I razem spędzamy. Też pójdziemy na chwilkę do pracy, troszeczkę popracować, tak? Pojedziemy popracować?
Ja nie pracuję.
Jak nie pracujesz?
No nie pracuję.
No to musisz pracować, musi mi ktoś pomagać utrzymywać firmę.
Ale ja jestem za mały.
Jak za mały? No nie żartuj.
Tak, mam dopiero siedem lat.
A ty pomagasz swoim rodzicom? Pójdziemy, bo mama powiedziała, że... Popraw... A. Bo mama powiedziała, że dzisiaj nie odmówiła obiadu w szkole, dzisiaj, jutro.
No.
I że mamy iść tam załatwić sprawę. Także pójdziemy do szkoły.
Że co?
Pójdziemy do szkoły wypisać się z obiadu. Cały czas.
Tak?
Tu jest Dominik, mój przyjaciel z dzieciństwa,
Witam serdecznie. Niedawno oglądałem film.
który oglądałeś.
Nie, niedawno oglądałem film, niedawno oglądałem zdjęcia, które wywoływaliśmy w Sylwestra, czarno-białe, u mnie w łazience. Pamiętasz?
A to tak, to pamiętam.
Ja mam cały czas te zdjęcia.
Ile mieliśmy wtedy lat? dwanaście?
No coś takiego. Pamiętam, że miska z utrwalaczem, z wywoływaczem.
I w Sylwestra graliśmy w grę planszową.
No.
U ciebie, tak?
No.
Tak było.
Do tej pory nie pamiętam większego szaleństwa. Dobra, jadę, Marcin.
Największe nasze szale- I to było bez tego, bez...
A nie.
Yy, bez żadnych napojów.
Wyskokowy.
Wyskokowych.
Można?
<laughs> Można.
Można.
Można się bawić? Przyszedłem Marcelowi pomóc jeść. W szkole. Dawaj, dawaj, dawaj. Ale która wieża?
To jest taka duża. Tam!
Wieża petardowa? Chodzi tobie o wieżę ciśnień, tak? Która tutaj jest? No jest widoczna, duża jest. W lewo idziemy, nie idziemy do sklepu. W lewo. No. A, tutaj, tutaj, chodź.
Tam na jest.
Idziemy do paczkomatu.
Tutaj?
Gdzie jest paczkomat? Paczkomat gdzie jest?
Tu?
Mhm.
Tutaj?
Tutaj idziemy, tak. Wpisz numer telefonu. Pamiętasz mój numer, pamiętasz mój numer telefonu?
Nie, ale mo- ale no, nie pamiętam swój numer telefonu.
No ty swojego nie musisz wpisywać. Czekaj, teraz ja tobie będę mówić yy, i wpiszesz kod, dobra?
Ja.
trzy dwa siedem sześć cztery dziewięć i enter.
Trzy.
U, dlaczego tutaj to jest nasza szafka?
Tak.
Co to jest?
Przesyłka z Decathlonu. Koszulka, między innymi sportowa dla ciebie. Na treningi. Idziemy, wracamy do samochodu. Dobry. A może byś kurtkę założył? <laughs> Gdzie masz kurtkę? Pokaż, pokaż mi się, jak wygląda. A, już nie. <laughs>
Ej! Godziny. Ej! Buja!
Princessa Special Edition, ciemny ore, y, ciemny, ciemna pomarańcza. Spróbuj.
Mm, dobrze.
Dobre? Myślałem, że będzie ciemna czekolada, to będzie nie, nieciekawe dla ciebie. Mmm, czuć fajnie pomarańczą. Czuć pomarańcza. Jedna z rzeczy, którą mi najbardziej przeszkadza w tych moich filmach, to jest muzyka. Może nie to, że przeszkadza, ale trzeba pracować nad tą muzyką. I teraz jest kilka rozwiązań, za długo, żebym opowiadał, ale między innymi na Macach jest taki program GarageBand i on, jego kiedyś miałem zainstalowanego. Miałem go zainstalowanego, teraz i za, zrobię to ponownie, zainstaluję. Będzie można w łatwy sposób yy, poprzez loopy, czyli jak to się, jak to po polsku nazwać, pętle, yy, nagry, nagrywać muzykę. I myślę o tym, żeby właśnie tworzyć, <laughs> żeby samemu tworzyć muzykę. Wcześniejsze były z innych źródeł gdzieś te muzyczki, ale kurczę, czegoś mi brakuje. Chciałbym, żeby były takie, wiesz, tętniące życiem, żeby to podnosiło radość, żeby to było fajne, przyjemne, a nie tylko czasami takie smutne. Chociaż no, ten filmik na przykład w tym, w, w schronisku, to mi się muzyka podobała. Tylko tam była taka płacząca. <laughs> Z Marcelem uczymy się dni tygodnia. Właśnie. Pokażę, jak się uczymy. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday, Sunday, the days of the week. Monday, Tuesday, Wednesday, Friday,
Friday, Saturday, Sunday, the days of the week.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, the days of the week.
Monday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, the days of
Tuesday, Co ty mi pokazujesz? Co ty mi pokazujesz?
Onet wprowadził nową aplikację, zmienił aplikację, przynajmniej na tak jest na Androidzie. I, a ta aplikacja również słucha. Onet, czytaj.
Onet dwadzieścia cztery, Iwona Kutyna, zapraszam. Będzie kompleksowa akcja mająca na celu wsparcie i promocję ochrony
I tak wygląda nowy Onet, który czyta. Jadąc na przykład samochodem można jakiś tam tekst puścić. Tutaj był ładny tekst, ładny, ładny głos, ale wcześniej sprawdzałem, to wydawało mi się, że znaczy na pewno był syntezator. Nieważne, ale uważam, że to się zmienia. Wcześniej nie używałem w ogóle tej aplikacji, teraz jedynie po zmianie widzę, że dosyć fajnie to wygląda.
Odebrać?
Można odebrać, czy nie?
Momencik.
To ja poczekam.
Wrzucę jeszcze jedną tylko.
Ja poczekam.
Nie, ja tego sporo mam.
A to ile razy? Bo dzisiaj już odbierałem paczkę, to jest drugi raz przy... Bo ja raz odbierałem paczkę, później teraz drugi raz.
Niech pan, niech pan.
A firma ma podobno niby słabo stoi, tak?
W ogóle to ja jeżdżę od rana, tak? Od godziny szóstej.
Ale tu już był pan tutaj wcześniej, tak?
Ho, ho. Nie powiem panu ile, bo nawet nie liczę już.
Naprawdę, tak? Że kilka razy? Kolejna przesyłka odebrana, tym razem książki. Wczoraj zamawiałem, a dzisiaj już mam. I co się okazuje, że firma inpost, bo już trzeci raz chyba tak w ciągu ostatnich paru dni, albo nie wiem, w ogóle z piąty raz zamawiałem właśnie poprzez inpost, chociaż czytam, wyniki finansowe InPostu są fatalne, znaczy fatalne. Przez to, że stracili kontrakt na dostawy do, do sądów, przesyłek, to stracili bardzo dużo przez to pieniędzy zamówienie. Ale na szczęście inpost, jeżeli chodzi o paczkomaty, to idzie bardzo dobrze i zwiększa się zasięg. Ale tutaj mi pan powiedział przed chwilą, że on po prostu był wielokrotnie dzisiaj, że tyle razy. Trochę tak, no nie bardzo, tak, tyle razy podjeżdżać. A no właśnie, bo mają mało skrzynek i dlatego. I muszą często wymieniać, tylko jak się zwolni miejsce, prawdopodobnie to trzeba, trzeba wymieniać. Oprócz paczki dzisiaj jeszcze odebrałem koszulki. Chyba pięć koszulek. Miłoszowi kupiłem skarpety takie grube do w piłkę. Również koszulkę kolejną na dziesięć lat. Tutaj też koszulka. A to jest chyba dla Marcela. Nie. Nie, to jest nasza piłkarska. Tutaj też. O, chustę taką na szyję.
I, i tutaj mamy dla Marcela koszulkę termoaktywną. Mam coś dla ciebie.
Co?
Zobacz.
Cześć, z tej strony Milo i dzisiaj będziemy otwierali tą oto paczuszkę. Co tu się znajduje? Znajduje się tu na przykład odbicie stopy wewnętrzną, ćwiczenia, no ćwiczenia jakieś z wody.
Książki rozpakowane, trenuj z Krzychem. Wygląda bardzo fajnie, dużo rysunków. Powiem szczerze, że jestem zaskoczony jakością wydania i wydaje mi się, że tutaj te wszystkie teksty są fajnie napisane. Okej. Wstępnie bardzo mi się podoba. No i mamy Bralczyka w rozmowie Miodek z Jerzym Sosnowskim. Zobaczymy, co oni tutaj... Oni rozmawiali, rozmawiali o tym wszystkim, o tej polskiej polszczyźnie. Nic tutaj takiego konkretnego. No nie wiem, zobaczymy. Muszę to na pewno przeżyć, ale to są znane osoby, więc warto przeczytać. Milo idzie na pierwszy trening testowy nowej drużyny. Zobaczymy, pójdzie dwa, trzy razy, zobaczymy, zobaczymy jak jest, tak? Sprawdzić najpierw. Zimno jest, sześć stopni. Zimno?
Spoko.
Okej.
Cześć, Michał.
A teraz czas pozdrowień. Pamiętaj, trzeba być szybkim. A wiesz, kto wygrał dzisiaj? Dzisiaj jest Roman, wygrał i Seacross, Sircross, Sircross. A wiesz dlaczego? Dlatego, że są u mnie w grupie na fejsie. Tak. Ja na fejsie udostępniłem o pół godziny wcześniej film. I przez to warto być szybkim, warto być na grupie. I tak będę robić. Nie zawsze, ale myślę, że w weekendy będą szybciej filmy właśnie na grupie. O jakąś godzinę czasu, powiedzmy. Dobre. Roman Niedźwiedź. Bardzo fajny film. Napisałeś do mnie, ja tutaj odpowiadam w, ten, w tej postaci, także dzięki Roman za oglądanie, za pisanie i zachęcam Cię dalej do aktywności i to mi się podoba. Także wielkie pozdro dla Ciebie. Sircross dwieście sześćdziesiąt pięć, a oglądasz mnie od tygodnia, ale mam nadzieję, że nadrobiłeś filmy, <laughs> Podobasz, podobają Ci się filmy, mam nadzieję, że obejrzałeś też wcześniejsze. Dzięki za oglądanie i również, również bardzo mocno Ciebie pozdrawiam. A jeżeli Ty chcesz, żebym Ciebie pozdrowił, zapisz się do grupy na fejsie, to będzie najlepsze rozwiązanie. I oczekuj, i pisz szybko. I coś fajnego. Do jutra. Jutro się widzimy. Jutro będzie fajny dzień. Na pewno. Pogoda będzie lepsza. Może będzie słońce i uśmiech na twarzy też będzie, też, też, też.